Jest początek lutego i u mnie marcheweczka przechowywana jest pod nacią. Dobrze się przechowuje w ten sposób, nawet bardzo dobrze. Przykrywam po prostu taką niegrubą warstwą, tak żeby była niewidoczna. Nać jest z tej marchewki, jest świeża, więc grubej warstwy nie kładę też, żeby to nie gniło pod spodem. Ale chroni przed wysychaniem marcheweczkę. Marchew jest super. O, kruchutka, fajna. Mrozy jakoś bardzo długo się nie utrzymywały, ale były spore na zewnątrz. W murach maksymalnie do -1 mi tu zeszło w tym pomieszczeniu, gdzie przechowuję żywność. Jak temperatura zbliża się już do poziomu 0, to wtedy przykrywam dodatkowo marchew plandeką, żeby nie zmarzła. Przy takim przechowywaniu to tak myślę, do -1 spokojnie można przetrzymać marchewkę zimą. Dobrze jest mieć termometr tam, gdzie coś przechowujemy. Wtedy wiemy, jak zabezpieczać, jak działać. Jak już temperatura z powrotem wchodzi na plus, a mamy przykryte to plandeką, to plandekę trzeba z powrotem zdjąć, bo wtedy pod spodem będzie parować, pocić się. Znowu może wszystko zacząć gnić. Trzeba to pilnować po prostu. W ten sposób przechowuję duże ilości marchewki. Jak mamy jej mało na domowy użytek, to wystarczy przysypać piachem. Robimy warstwę marchwi, piach, znowu warstwa i tak dalej. Ja tutaj mam akurat pietruszkę. Sobie przytrzymuję. Na piach też dobrze jest rzucić nać. Piasek oczywiście musi być suchy, nie może być mokry, bo będzie marchew czy pietruszka, co tam wrzucimy, będzie gnić. Taki sposób jak tutaj zasypanie piaskiem jest dużo lepszy, bo jak zejdzie poniżej zera kilka stopni, to w piachu jeszcze dodatkowo cienką warstwą naci przykryte, to spokojnie nam się przechowa. A przykryte samą nacią i plandeką przy dużych mrozach, jak będzie już -5 w pomieszczeniu, to i tak ta z wierzchu marchew pewnie mróz złapie. Nie ma to jak piach czy kopiec z ziemi na wielkie ilości.